Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei. Zaczynając od tego, że około jeden przecinek siedem miliona młodych ludzi, czyli prawie jedna piąta Włochów w wieku od piętnastu do dwudziestu dziewięciu lat, nie uczy się, nie pracuje i nie uczestniczy w żadnych szkoleniach. Podał w piątek włoski Główny Urząd Statystyczny. Gorsza sytuacja pod tym względem w Unii Europejskiej istnieje tylko w Rumunii. Osoby takie określa się mianem Ninis, czyli No Income, No Assets. Podobne, choć nieco niższe odsetki można znaleźć w Hiszpanii, Izraelu, Grecji i Kostaryce. Na przeciwległym biegunie znajdują się Niemcy powyżej dziewięciu procent, Szwajcaria powyżej ośmiu procent i Holandia powyżej siedmiu procent. W Polsce na stan z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zaznaczmy, odsetek Ninis wynosił dwanaście przecinek sześć procent. Jest więc niższy niż europejska średnia. Mamy też stosunkowo wy-, niskie bezrobocie, ale wiele zależy tutaj od regionu. I specjaliści zwracają uwagę, że wina nie leży wyłącznie po stronie młodych ludzi, tak to jest to z-, ujęte, to także pokłosie tego, jak obecnie kształtuje się rynek pracy. Wymogi stanowisk są coraz bardziej śrubowane, płace są nieadekwatne do wysiłku, jaki musi włożyć pracownik, nowy pracownik w pracę. A do tego coraz trudniej znaleźć pracę, która pozwoli nam zbudować doświadczenie wymagane do kolejnych awansów czy wzrostu płacy. I jak słyszymy, w Polsce nie jest aż tak z tym źle, ale to nie znaczy, że jest dobrze, tak? No bo umówmy się, jedna ósma młodych ludzi w takim stanie to nie jest dobry wynik pożądany. I oczywiście, że to jest problem wielopoziomowy, no bo jasne, że system nie zapewnia już tej domyślnej ścieżki, kiedy kończyłeś szkołę i sru do fabryki, tak? I oczywiście można powiedzieć, że wtedy to było straszne, bo nie miałeś praktycznie w ogóle możliwości wyboru, co będziesz robił, tylko musiałeś robić to, co było dostępne lokalnie. I no to prawda, ale ten ograniczony lokalny wybór dawał ci w praktyce możliwość utrzymania siebie i rodziny, z czym dzisiaj bywa różnie, czyż nie? I to, to znaczy, to nie jest tak, że nie ma pracy teraz, znaczy, no tam we Włoszech może i nie ma, ale u nas to nie jest tak, że nie ma pracy, tylko jest na przykład praca niskopłatna, w złych warunkach i tak dalej. I w świetle takich opcji niemało młodych ludzi woli już nic nie robić, bo też ma taką możliwość, tak? No bo ogólnie kiedyś, no to po prostu nie można było sobie pozwolić na posiadanie w domu dorosłego dziecka, które nic nie robi, bo prawie wszyscy byli biedni. A dzisiaj po prostu rodzic często może utrzymywać dorosłe dziecko, które nadal z nim mieszka. I wiele osób nawet w takim, którzy są w takim stanie, z tego co rozumiem, wychodzi z takiego uzasadnionego do pewnego stopnia założenia, że jeżeli mam do dyspozycji tylko pracę nie dającą żadnych perspektyw, to, to nie mam motywacji, żeby w ogóle do takiej pracy iść. iść. Ale też z mojego doświadczenia odnoszę wrażenie, że wiele osób w takim stanie nie poświęca tego czasu wolnego, który mają w efekcie, na jakieś rozwinięcie siebie, żeby potem mieć faktycznie większe możliwości na lepszą pracę. No bo żyjemy przecież w świecie, który daje możliwość zasadniczo nauczenia się niemalże wszystkiego. Tak? No, niemalże z Gwiazdką, tak? W sensie wiadomo, że są ograniczenia, ale tylko ludzie zamiast faktycznie zrobić jakieś kroki, żeby coś zmienić w tej swojej sytuacji, tylko to czekają, aż pojawi się jakaś okazja, która nie będzie zbyt wiele od nich wymagać. I w takiej sytuacji to już trochę przestaje być wina systemu, czyż nie? I ktoś powie, okej, ale przecież nauczenie się czegokolwiek, jakiś kurs czy cokolwiek w tym, w tym guście kosztuje pieniądze, nie każdego na to stać. Okej, no to to może jest właśnie powód do tego, żeby iść do tej kijowej roboty na pół roku i wtedy po tym pół roku może będzie ci już stać na ten kurs. I to, co ja teraz rysuję, to nie jest fajna sytuacja. Iść do pracy, żeby potem za pół roku czy za rok móc zacząć się od zera uczyć czegoś nowego. To nie jest coś, czego komukolwiek zazdroszczę. Ja w takiej sytuacji nie byłem i tak jak mówię, no wyobrażam sobie, że nie jest to naprawdę fajne położenie, ale nawet taka uciążliwa ścieżka jest jakąkolwiek ścieżką do wyjścia ze złej sytuacji. Bo jeśli jesteś w złej sytuacji, że nie ma dobrych opcji przed tobą, no to jutro raczej nie będzie dobrze. Ale nawet jutro może być odrobinkę mniej źle. I ja wiem, że niejednokrotnie są absolutnie tragiczne sytuacje życiowe. Ktoś naprawdę nie może iść do pracy, bo na przykład musi się opiekować chorym członkiem rodziny, albo z jakiegoś powodu nie może wyjechać, a w swojej miejscowości nie może się ani uczyć, ani pracować. Ja wiem, że są tego typu przypadki, ale mam wrażenie, że te przypadki nie składają się na te dwanaście i pół procent takich osób w Polsce w tym przedziale wiekowym. Za to jest też przecież wiele sytuacji, z których dałoby się wyjść z czasem, tylko trzeba coś faktycznie w tym kierunku robić, a nie właśnie czekać, aż coś się trafi. Następnie, to jest news sprzed dwóch tygodni już prawie, ale chyba ważny. Google po cichu dokonało rewizji swojej polityki prywatności, w której wyjaśnia, że teraz rości sobie prawa do wykorzystywania praktycznie wszystkich treści, które udostępniasz online w celu rozwoju swoich narzędzi opartych na sztucznej inteligencji. Według doniesień ten rozwój oznacza, że jeśli Google uzyska dostęp do Twojego tekstu, może go swobodnie wykorzystywać w swoich zbiorach danych, prawdopodobnie integrując go z jednym ze swoich chatbotów. Zaktualizowana polityka brzmi: Google wykorzystuje informacje do usprawniania naszych usług oraz tworzenia nowych produktów, funkcji i technologii, które przynoszą korzyści naszym użytkownikom i społeczeństwu. Podkreśla również, że publicznie dostępne treści mogą być wykorzystywane do szkolenia modeli sztucznej inteligencji Google'a. Ostatecznie celem jest budowanie i udoskonalanie produktów takich jak Google Translate, Bard i Cloud A I. Ten rozwój rodzi nowe obawy związane z prywatnością. Podczas gdy użytkownicy rozumieją, że ich publiczne wpisy są widoczne dla wszystkich, zmieniona polityka wymaga ponownego rozważania konsekwencji udostępniania treści online. Krajobraz się zmienia zależnie od tego, kto może przeglądać treści i jak będzie korzystał z tych danych. Jest prawdopodobne, że wcześniejsze posty na blogach czy nawet recenzje sprzed dziesięciu lat są teraz częścią strumienia danych, które napędzają systemy sztucznej inteligencji, takie jak Bard i ChatGPT, które mogą przetwarzać te informacje w sposób nieprzewidywalny i skomplikowany.
Zmiana zasad Google'a sygnalizuje zmianę paradygmatu w obszarze obsługi treści online, a jej konsekwencje dla prywatności i własności danych nie zostały jeszcze w pełni zrozumiane. To jest słowo, to jest kluczowe zdanie tutaj. Zarówno użytkownicy, jak i korporacje będą musieli zachować ostrożność w tym nowym krajobrazie, ponieważ granice między własnością danych, prywatnością i wykorzystaniem nadal się zacierają. I tutaj, zanim przejdziemy do komentarza, dodajmy jeszcze jeden wpis, a mianowicie kanadyjska pisarka Mona Awad i amerykański pisarz Paul Tremblay złożyli pozew do sądu federalnego w San Francisco przeciwko OpenAI, firmie, która stworzyła narzędzie sztucznej inteligencji ChatGPT. Państwo ci twierdzą, że przedsiębiorstwo złamało prawa autorskie, wykorzystując ich książki do trenowania czatu G P T, przekazał w środę dziennik The Guardian. Państwo uważają, że ich książki zostały bezprawnie wchłonięte i wykorzystane do trenowania czatu, ponieważ chatbot generuje bardzo dokładne streszczenia ich powieści. Wynika ze złożonego przez pisarzy pozwu. Przykładowe streszczenia tam do, dołączone jako materiał dowodowy. Według Andre, Andersa Guadama z Uniwersytetu w Sussex jest to pierwszy pozew przeciwko ChatGPT, który dotyczy praw autorskich. Dodaje, że dzięki niemu zostaną zbadane granice legalności działań w przestrzeni sztucznej inteligencji. Państwo składający pozew podkreślili, że w pozwie OpenAI nieuczciwie czerpie zyski ze skradzionych tekstów i pomysłów, jak sami to ujmują, i wezwali do odszkodowania finansowego w imieniu wszystkich autorów w U S A, których prace rzekomo zostały wykorzystane do szkolenia czatu G P T. Jednakże komentarz jest też taki, że udowodnienie, że pisarze doznali krzywdy finansowej z powodu szkolenia tego czatu G P T z wykorzystaniem chronionego prawem autorskim materiału może być trudne. Czat G P T może pracować dokładnie w ten sam sposób, nawet jeśli nie skonsumował powieści, ponieważ jest trenowany na podstawie wielkiego bogactwa informacji zawartych w internecie, w tym na przykład dyskusji użytkowników, którzy przeczytali te książki, zauważa wspominany ekspert. I to jest trudny temat, ponieważ z jednej strony ktoś mógłby powiedzieć, że no przecież każdy może sobie przeczytać daną książkę i opowiedzieć o niej w internecie. No bo może, tak? I to nie jest nielegalne. I czy ChatGPT nie robi dokładnie tego? No i tak, i nie, bo jest jednak bardzo duża różnica w skali. ChatGPT może potencjalnie przeczytać wszystkie książki dostępne w internecie i opowiadać o nich potencjalnie wszystkim ludziom. Na podobnej zasadzie no, można by powiedzieć, że ktoś, każdy mógłby przecież spotkać cię na ulicy i potem napisać w internecie, o której godzinie cię spotkał i w jakim miejscu. Każdy może to zrobić, ale gdyby jakiś bot co minutę informował o tym, w jakim miejscu przestrzeni publicznej się znajdujesz, to przecież byłoby coś zupełnie innego. To nie jest to samo, tylko to jest to samo podniesione do siedemsetnej potęgi, co w ogóle zmienia charakter tego zjawiska. I ponownie ktoś powie, ojejku, przecież z czatu G P T mogą wszyscy korzystać, to jest otwarte narzędzie, ułatwia życie ludziom na całym świecie, czy na pewno jest się o co oburzać? No ale <clears throat> tutaj już zwróćmy na to uwagę w kontekście tego poprzedniego newsa, który przytaczałem, tak? Tego samego mechanizmu Z tego samego mechanizmu korzysta w tym momencie Google. To nie jest tak, że wszyscy swobodnie korzystamy z dobrodziejstwa zdolności sztucznej inteligencji do bycia trenowanym na szerokim zakresie danych, które są teoretycznie publicznie dostępne, tylko to te narzędzia natychmiast zaczynają być wykorzystywane przez firmy takie jak Google do poszerzania zakresu usług kosztem prywatności i bezpieczeństwa Twoich danych. I tak samo można powiedzieć, ale przecież każdy mógłby przeczytać Twojego posta sprzed dziesięciu lat i się coś z niego dowiedzieć. No tak, ale tylko Google może przeczytać wszystkie posty nas wszystkich i wnioskować na podstawie przekroju informacji z tego wyciągniętych. No i pytanie, jak regulować to prawnie? Czy te pozwy są w ogóle zasadne? Ja nie wiem, ale jak zauważali przytaczani często na Wojnie Idei badacze tacy jak Jonathan Haidt, to, że kompletnie przespaliśmy w ostatnich kilkunastu latach konieczność jakiegoś uregulowania mediów społecznościowych, bo nam się wydawało, że jak korporacje będą tam robić co chcą, to wszystko będzie dobrze. To, że przespaliśmy to, powinno nas przekonać do tego, żeby nie przespać analogicznego boomu rozwojowego sztucznej inteligencji. Ja mówiłem to już kiedyś, ale powiem to raz jeszcze, że oczywiście istnieje groźba nadmiernej regulacji w tym temacie. Oczywiście, że można się bać, że, że rządy będą za bardzo w to ingerować, ale zwróćmy uwagę, że praktycznie nie ma dziedzin życia, w których nie ma żadnych reguł, których ktoś by pilnował. Tak? Nawet wolność słowa ma przecież ramy na zasadzie nie możesz nawoływać do przestępstwa chociażby, prawda? No bo to by naruszało cudzą wolność, cudze prawa. I tak samo koncepcyjnie, wydaje mi się, powinniśmy podobnie podchodzić do prawa wolności w sferze cyfrowej, w sferze rozwoju badań, choćby nad sztuczną inteligencją i nie tylko. To znaczy super, rozwijajmy się w sposób wolny, ale tak, żeby nie zabierać innych praw innym ludziom. Na przykład prawa do prywatności, do czerpania zysków z własnej pracy. Ale ponownie, jak dokładnie to zorganizować, to jest zupełnie osobny temat. Kolejno, niemieckie fundacje podejmowały działania antyatomowe w sąsiednich krajach, a środki finansowe pochodziły z Berlina, na co wskazuje raport E G E. <clears throat> Jako główny cel wskazuje się Francję, jednak raport ukazuje, że Niemcy prowadzili takie kampanie zarówno na poziomie federalnym, jak i regionalnym, włączając w to również Polskę. Eksperci podkreślają znaczenie tych działań i ich wpływ na kształtowanie opinii publicznej w kwestiach energetyki jądrowej na zachodzie Europy. Ostatni raport francuskiej szkoły wojny gospodarczej E G E ujawnił działania tak zwanych agentów wpływu, w tym Niemiec i ich fundacji, które zaangażowane są w ingerencję w sprawy polityczne i gospodarcze swoich zagranicznych partnerów. Są one, te fundacje niemieckie, w dużej mierze podporządkowane Berlinowi, również poprzez bezpośrednią przynależność do niemieckich partii politycznych. Wykorzystują miękkie kompetencje, przygotowują grunt pod bardziej oficjalną współpracę. Propagowanie ideologii, kształtowanie lokalnych elit społeczno-politycznych w celu obrony niemieckich interesów gospodarczych. Tak informuje raport.
Według analizy przeprowadzonej, tej wspomnianej, niemieckie organizacje działające we Francji miały wpływ na formowanie światopoglądu francuskich elit poprzez różne działania, takie jak organizowanie szkoleń, przyznawanie stypendiów doktoranckich czy prowadzenie kursów. Dodatkowo nawiązywały bezpośrednie współpracę z partiami politycznymi i organizacjami pozarządowymi, a także tworzyły raporty i publikacje, które miały na celu wzmacnianie antyatomowej retoryki. Wszystko to w celu kształtowania opinii publicznej i propagowania określonej narracji w kwestiach związanych z energią jądrową. No i to zmusza do zadania pytania, no to jak to jest z tą demokracją w Europie? Mamy tę demokrację, czy jej nie mamy? Bo jeżeli może sobie tutaj przyjechać funkcjonariusz opłacany przez rząd innego państwa z zamiarem manipulowania opinią publiczną, ze świadomym zamiarem wpływania na światopogląd elit, na kierunek badań naukowych, no bo była mowa o stypendiach doktoranckich, to jak, to, to co to znaczy? Kilka prasówek temu, być może pamiętacie, było opisywane, jak rząd PiS narusza instytucje liberalnej demokracji u nas w Polsce i przez to narusza cały ten system u nas, co jest prawdą. Ale to nie jest jedyny problem trawiący system liberalnej demokracji, bo demokracja liberalna w całym zachodnim świecie przeżywa bardzo poważny kryzys, nie tylko dlatego, że niektóre ekipy rządzące przy tym systemie majstrują, ale również między innymi dlatego, że cały system społeczno-ekonomiczno-polityczny pozwala na tego typu rzeczy, jak tutaj czytamy. To jest jakiś mały wycinek oczywiście, ale to samo dotyczy działań N G O sów finansowanych przez zagraniczne grupy interesu, korporacji realizujących jakąś swoją politykę motywowaną przecież biznesowo i tak dalej. I ktoś oczywiście powie, że w demokracji zawsze był ten problem, że silniejsi mają więcej wpływu. Jasne, ale nigdy na taką skalę, bo nigdy nie było tak silnych narzędzi wpływu, a system ten społeczno-polityczny nie był tak podatny na te wpływy jak dzisiaj. I za każdym razem, gdy tam krzyczy się, że PiS psuje demokrację, no to co jest prawdą, ale warto również pamiętać, że to nie jest jedyny poważny problem tego systemu. To nie jest tak, że jak PiS przestanie w końcu psuć demokrację, to wszystko będzie dobrze, bo nie będzie. Następnie Holandia w ramach procedury eutanazji wspartej przez lekarza dotąd uśmiercono pięć osób przed trzydziestym rokiem życia z powodu autyzmu. Są to dane Rządowej Komisji do Spraw Eutanazji. Ogółem takiej procedurze poddano już czterdzieści osób ze spektrum autyzmu. Lekarze stwierdzili, że ich dolegliwości są nieuleczalną przeszkodą w życiu. Nie zaoferowali innego leczenia i pomocy. W wywiadach, jakie gromadzili lekarze w tych sprawach, znajdujemy informacje o tym, że pacjenci skarżyli się na utrudnienia komunikacji ze światem zewnętrznym, przestymulowanie bodźcami czy trudność w nawiązywaniu relacji z innymi i wynikające z tego samotność. Ludzie ze spektrum autyzmu. Badacze zajmujący się obecnie tą kwestią podnoszą alarm. Procedura jest wysoce nieetyczna ich zdaniem, gdyż osoby borykające się z takimi problemami mogą nie mieć w pełni jasnej oceny sytuacji, a ponadto lekarze nie kierowali ich na dodatkowe badania z psychologiem celem ustalenia, czy istnieje możliwość pomocy w ogóle takiej osobie.
Kasper Raus, profesor zdrowia publicznego i etyk, dostrzega, że tak liberalne prawo dotyczące dostępu do procedury eutanazji pociąga za sobą niepokojący trend. Od czasu wprowadzenia przepisów w dwa tysiące drugim roku ma rosnąć również ilość przypadków, gdy pacjent zamiast szukać pomocy i pracować nad sobą, woli umrzeć, a państwo mu w tym to umożliwia. Podobny trend obserwujemy w innych krajach, gdzie wprowadzono podobne przepisy, na przykład w Belgii. To oczywiście nie jest pierwszy problem tego typu. Jeżeli pamiętacie, opisywaliśmy też w poprzednich prasówkach również takie lokalne afery z Kanady, tak, gdzie na przykład niepełnosprawni pacjenci publicznej służby zdrowia mówili, że są grzecznie zachęcani przez urzędników Państwowej Służby Zdrowia, do, żeby poddali się eutanazji, bo ich leczenie za dużo kosztuje skarb państwa. I ja wiem, ja, ja rozumiem, że jest wiele osób, które szczerze uważają, że powszechny dostęp do eutanazji to jest dobra rzecz, bo skraca cierpienie niektórych osób i tak dalej. I ja rozumiem, dlaczego niektórzy mogą tak uważać i wychodzić ze szczerego przekonania, że to jest dobry pomysł, bo zmniejsza jakąś tam ilo- ilość cierpienia. Ale w świetle tego, że to już zostało zrealizowane w wielu krajach i raz za razem z wielu różnych krajów płyną doniesienia, że przy okazji tego powszechnego dostępu zabijani są ludzie, którzy nie mają nierozwiązywalnych problemów, tylko po prostu niektórym byłoby wygodniej, żeby już umarli, bo pomoc im byłaby kosztowna i pracochłonna, to w świetle tego zachęcam do zastanowienia się, czy skutki uboczne takiego systemu w postaci zabijania osób, które wcale nie musiałyby umierać, nie są przypadkiem bardzo dużym problemem tego pomysłu. I ktoś powie, no dobrze, ale to jest przecież nowa rzecz. Na początku zawsze, nigdy nie wszystko, wszystko nie działa całkowicie dobrze, ale z czasem ten system powszechnie dostępnej eutanazji zacznie działać tak, jak powinien, wyjdziemy z tych problemów. Okej, ale w takiej sytuacji ja bym chciał zapytać, ile w takim razie jeszcze osób musi zostać zabitych, zanim ten system zacznie działać tak, jak powinien? Ponownie, ja rozumiem argumentację, że chcemy, że chcemy, żeby ludzie się nie męczyli, ale zawsze trzeba pytać, jakim kosztem. I gorąco zachęcam do zastanowienia się, jak to świadczy o danym systemie, jeżeli trzeba zadawać pytania, ile osób jeszcze musi zostać zabitych, zanim dany system zacznie dobrze działać. Zachęcam do zastanowienia się. Następnie, jak być może widzieliście, trzydziestego czerwca, już w zeszłym miesiącu, w internecie opublikowany został film dziennikarza Mariusza Zielke, w którym ujawnia on szokujące informacje o tuszowaniu pedofilii w Polsce. Opisuje w nim sprawę znanego muzyka Krzysztofa S. Przestępstwo pedofilii nie powinno się przedawnić, zaznaczył w reportażu. Do sprawy odnosi się już prokuratura okręgowa w Warszawie, która oświadcza po publikacji filmu, że tylko jeden z kilku czynów zarzucanych muzykowi nie uległ przedawnieniu, a postępowanie w sprawie znanego muzyka jest na końcowym etapie. Reportaż pod tytułem Bagno został opublikowany w piątek na platformie YouTube. Jest w nim między innymi mowa o zarzutach wobec znanego muzyka jazzowego Krzysztofa S. Ujawniając tę historię i zaczynając nad nią pracować, nie zdawałem sobie sprawy, że tak naprawdę trafiłem nie tylko na największą aferę w historii polskiego showbiznesu, ale największy skandal pedofilski w Polsce. W reportażu ujawnię całą prawdę o tej wstrząsającej sprawie, ale to nie jest materiał tylko o sprawie Krzysztofa S., podkreśla autor. Zielke czyli autor zwraca również uwagę, że wcześniej powstały filmy dokumentalne ujawniające przypadki pedofilii w kościele, natomiast problem wykorzystywania seksualnego dzieci w innych środowiskach był często pomijany przez dziennikarzy. Tak od siebie dodam, że to właśnie, co tutaj ostatniego przytoczyłem, zdaje się być głównym tematem filmu. To znaczy autor skupia się nie tyle na tym, że ktoś kogoś skrzywdził, ale głównie na tym, że o czymś się mówi, a o czymś się nie mówi. I wspominam o tym, ponieważ tak się składa, że wkrótce tutaj na kanale będzie rozmowa z panem Zielke na temat jego materiału. I zarówno na temat tego, jakie ciekawe rzeczy faktycznie na, na ważne rzeczy zwraca on uwagę w tym materiale, w tym filmie, ale również y, tego, co moim zdaniem w tym filmie jest dalece nietrafione. Także jeżeli kogokolwiek interesuje ten temat, to odsyłam do samego filmu pana Zielke, żeby sobie go obejrzał i zapoznał się z tym, co w nim jest, zwłaszcza przed oglądaniem tej rozmowy, która będzie u nas tutaj na kanale. No i to tyle. Na koniec dajemy znać, że do sklepu wróciły już kubki z klubem najpiękniejszych zakoli, wykupione do zera przez Was przed Dniem Ojca, więc jeżeli ktoś wtedy nie zdążył, to zapraszam, żeby sobie teraz nadrobić. I tak samo dostępne są znów koszulki ze Stańczykiem, przypominam, we wszystkich rozmiarach, bo nie, nie, ostatnio niektórych z tych rozmiarów brakowało. A link do bonusowej części prasówki jak zawsze znajduje się poniżej. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.